Burza wokół środków z K P O. Zamiast na inwestycje pieniądze szły na jachty, sauny, maszyny do lodów czy platformy do gry w brydża. Opozycja mówi o skandalu, który stawia na nogi bardziej niż poranna kawa. Rządzący zapewniają, że marnotrawstwa nie będzie. Ruszyły kontrole podpisanych umów. Możliwe, że część przedsiębiorców będzie musiała pieniądze zwrócić. Mateusz Maranowski.
To jest nasza kolej, bo to jest nasz czas.
Wczoraj rząd chwalił się budową najdłuższego tunelu kolejowego w Polsce, która finansowana jest między innymi z Krajowego Planu Odbudowy.
Te odblokowane środki europejskie.
Dziś jednak środki z tego samego funduszu stały się już nie sukcesem, a powodem do tłumaczenia.
Natomiast nie, nie zaakceptuję żadnego marnowania.
Zawrzało w sieci po ujawnieniu, na co poszły dofinansowania z K P O dla branży hotelarskiej i gastronomicznej. Internauci zaczęli wysyłać sobie screeny, jak wydatkowane są pieniądze unijne, między innymi Solarium, które dostało pieniądze na mobilne ekspresy do kawy. Inna spółka rozszerza działalność o sprzedaż piwa bezalkoholowego. Przedsiębiorca w Warmińsko-Mazurskim za ponad pół miliona złotych kupił jacht, na którym zamontował panele fotowoltaiczne. Na stronach rządowych można było do tej pory sprawdzać, gdzie pieniądze z funduszu trafiały. Łącznie miliard dwieście milionów złotych dotacji.